I oto i on, Oppo Find X pięć Pro. Wspaniały telefon. Dlaczego wspaniały? Od razu muszę powiedzieć, że ten telefon jest przepiękny. Zobacz, jaki on jest piękny. Nie znajdziesz tak drugiego pięknego telefonu. No chyba e, może tej samej marki, tylko starszą wersję trzy. No jest po prostu, no cacko, jak to mówią. Wykonanie, guziki, e, ceramiczny, tutaj tył, e, ten guzik power, no to jak to klika. Ach, to jest jakbyś, e, to nawet iPhone nie jest tak pięknie wykonany jak ten e, smartfon. Wow, tu wszystko jest dopracowane do ostateczności. Jest taki ciężki, czujesz ten, czujesz ten premium. Oczywiście wspaniała tapeta. Uch, tylko ja sobie może tutaj powyłączam. O i teraz sobie sprawdźmy z albumy. Jest um, Native Wallpaper, jest no, Create Your Own, czyli możesz stworzyć własną. Wszystkie te tapety dobrane są specjalnie pod ten smartfon i one są wszystkie, no nie znalazłem tutaj tapety, która byłaby brzydka. One są wszystkie wspaniałe. Wow. Wszystkie są niesamowite. Jest oczywiście również live wallpaper. Tak, tak. No wszystko to jest tak dobrane gustownie bardzo. Można powiedzieć, że jest to najbardziej gustowny smartfon na rynku. Wszystko jest takie, czujesz no tą duży prestiż. Piękne tapety. No wszystkie, no jest ich bardzo dużo, nie będziemy wszystkie przechodzić, ale uwierz mi, że wszystkie są e, piękne. Może zainstalujmy sobie jakąś live wallpaper. Ta jest nawet fajna. Bach. I już jest zainstalowana. Zobacz, jak to wszystko ładnie. Buch. Buch. Ale czy również piękna jest moc w tym smartfonie? Żeby to sprawdzić, musimy wejść w benchmark. No i benchmark nam tutaj pokazuje w single core, zobaczymy sobie w rezultacie, dziewięćset pięćdziesiąt pięć w singlu i trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt dwa w multi. dziewięćset pięćdziesiąt pięć w singlu, no to nie jest to jakiś najwyższy wynik, jeśli chodzi o telefony z tym procesorem. Troszeczkę wyżej nad Ultrą, dwadzieścia jeden, ale multi już pokazuje pazur, to jest jeden z tych najwyższych wyników, jeśli chodzi o ten procesor, czyli ósmej generacji Gen jeden. Ale gra. No zobaczmy sobie, jak to gra. I tu mam jakąś grę, sobie odpalimy, jest to Call of Duty Mobile. I ja muszę spauzować, żeby trzy, dwa, jeden. I lecimy. I zobaczymy, jak mi pójdzie. Ale się przyjemnie gra. Ten kształt, ta wielkość tego smartfona jest idealna. Przynajmniej do moich dłoni. No, jeszcze muszę coś tu przycisnąć? Aha. Okej. Okej. Come on. Nawet mi idzie. Co to jest? Idzie mi. Dzisiaj, bo się wkręciłem w tą grę. Tak się przyjemnie gra, że się mo-, może można się po prostu bardzo, ale to bardzo wkręcić. Dobrze. Dobrze. Ech. No dobrze, ale jeśli tyle graliśmy, to czy ten telefon się podgrzał, bo czuję, że jest troszeczkę cieplejszy? trzydzieści pięć stopni. No to jest w porządku. Audio. Będziemy musieli sobie wejść w YouTube'a. YouTube. I kliknijmy sobie dźwięk.
And I, and I are a secret. Might drift against your skin. 'Cause honestly, let's hold our breath. This is so real.
Powiem Ci, że ten smartfon jest ciepłym smartfonem, czyli to nie chodzi, że jest ciepły, jest temperatura, tylko dźwięk z tego smartfonu jest bardzo ciepły. I to mi się Zobaczmy sobie sample z aparatu. No, był ten problem z aparatem, który się tutaj nam zachodził parą, czyli z kondensacją. No, dzisiaj byłem, wczoraj byłem, wczoraj już nie, nie zachodził, dzisiaj też, bo dzisiaj są cieplejsze dni. No może to minęło, no ciężko powiedzieć. Musiał być zimniejszy dzień.
Jest oczywiście również Zen Mode, czyli coś takiego, żeby się wyciszyć, no, Relax Mode. I tutaj jest dużo różnych opcji. Możesz sobie posłuchać morza z tym ciepłym dźwiękiem, to jest właśnie to, to, to jest to.
Jest takie uczucie, że ten smartfon jest dopracowany do granic możliwości. Jedyne, co mi się nie podoba, no to właśnie ta przednia kamera, która jest nie w cztery K. Jakby była w cztery K, to byłoby pięknie. No i ta, ta kondensacja, która tutaj zachodziła, ale mam wrażenie, że to może być po prostu wina tego egzemplarza. Może inne egzemplarze tego nie będą miały. Poza tym ten smartfon po prostu kipi takim bogactwem. Moim zdaniem jest, mając taki smartfon, gdybyś postawił obok najnowszego iPhone'a, w wersji Max nawet, najdroższego, jednak oczy dalej by tutaj szły w tą stronę. No i to jest taka, można to traktować jako biżuterię, czyli jeśli chcesz dobrze zaszpanować, nie wiem, na dzielni, w szkole, w pracy, to jednak ten smartfon jest takim dla ciebie, takim, no, no, masz, masz drogi zegarek, masz piękny telefon, taki też drogi, piękny i to jest właśnie to. Mnie się to podoba. Ja lubię taką ekstrawagancję. Hasselblad, który właśnie stuningował te zdjęcia. A propos, zobaczyliście sobie jeszcze na końcu parę zdjęć. No, y, można powiedzieć, że jest cacko. Ale gdybyś jednak nie chciał wydawać takiej dużej kwoty, polecam Ci wersję X trzy, która technicznie jest troszeczkę słabsza, ale ma ten piękny mikrosk- mikroskop, aparat mikroskop. Szkoda, że tego tu, tu usunęli. Jest równie piękna, także z, z wiele nie stracisz na y, pięknie, y, stracisz na benchmarku, ale to jest potrzebne Ci więcej punkcików, gierki tak będą chodzić wspaniale. Także myślę, że najlepszym rozwiązaniem byłoby w tej chwili kupić wersję trzy. Mówię o cena do jakości. No to jest nowość, więc ta cena jeszcze jest wysoka. Wow, ale no cała ta, cały ten entourage, to wszystko jest, no, no te tapety, no, no, no wszystko jest dopracowane do granic możliwości. No i tyle dzisiaj, moi kochani. Historia pra- prawdziwa. W zestawie dostajesz oczywiście ten pokrowiec, który no zasłania to piękno tego smartfona, no ale cóż, no gdyby spadł, no to mógłby pęknąć. W sumie to jest ceramika, ale e, dobrze trzyma się w dłoni. Rozmiar nawet tego smartfona do mojej dłoni, no ja nie mam małej dłoni, jest wręcz idealny. E, no i chyba tyle, no. Pozdrawiam i szczerze polecam.